Witajcie. Dzisiaj takie luźniejsze, jak widać, nagranie będzie, bo chyba <laughs> nie musi za każdym razem być tak poważnie jak, jak ostatnio. Dzisiaj nagranie z terenu, z pleneru, gdzie chcę Wam przy okazji wprowadzenia do ważnego tematu astrologicznego pokazać Wam trochę mojego pięknego, naszego, pod, podkrakowskiego, mogilańskiego, ściśle mówiąc, lasu, z którego często korzystam. I no, zaprosić Was też do tego, aby wychodzić z domu, bo naprawdę możemy się podładować, moi drodzy. Eee, także dzisiaj temat klątw, czyli hasło, które wywołuje skrajne niezrozumienie, skrajne emocje. Od razu mówię, że temat nie ma żadnego związku z jakąś magią, z jakimś zabobonem, z jakimś rzucaniem uroków. <laughs> Klątwa to jest po prostu uszkodzenie w horoskopie. Wynikiem jest działanie naszej karmy. Także temat jest fundamentalny, głęboki i my, nasze działanie stoi za klątwą w horoskopie, tak? Temat jest szeroki i głęboki. Od razu też powiem, że aby faktycznie znaleźć prawdziwą klątwę w horoskopie, jest to trudne i wymaga już dosyć dużej wiedzy astrologicznej. Niemniej dzisiaj Wam podam takie pierwsze punkty, pierwsze kroki na tej ścieżce, gdzie będziecie mogli już sami do pewnego stopnia sprawdzić, jak to wygląda u Was. <clears throat> A jest to bardzo ważne, ponieważ jeśli usuniemy przeszkody, tą główną przeszkodę w życiu, jaką jest klątwa, moi drodzy, to możemy mocno pójść do przodu. Dzisiaj, dzisiaj skupię się na dosyć istotnym elemencie. Otóż my generalnie mamy taką tendencję, jest to naturalne, że my generalnie nie lubimy, nie lubimy sytuacji, gdzie, gdzie, gdzie jakby dowiadujemy się o trudnych rzeczach, o nas samych, nie? To jest normalne, to jest naturalne, więc możemy też na przykład się obawiać, że ten astrolog wybada coś, czego ja bym nie chciała, nie chciał usłyszeć na swój temat. A nie daj Boże, trafi się taki astrolog, który jeszcze na siłę będzie szukał jakichś rzeczy, w, może po to, aby nastraszyć, no aby mnie nastraszyć. Są takie przypadki, nie ma się co oszukiwać, moi drodzy. Astrologia, jak zresztą każde narzędzie na tym świecie, jest różnie wykorzystywane. Ale to, co chcę, żebyście jakby usłyszeli, to, co chcę, abyście zapamiętali z tego nagrania, to jest to, że generalnie praktycznie rzecz biorąc w każdym horoskopie możemy odnaleźć klątwę. Więc e, nie musimy do tego podchodzić, na szczęście, ja myślę, że to jest ulga, jeśli się dowiemy, że tak zwana klątwa, czyli szapa, czyli dosza, nie jest wskaźnikiem tego, że na przykład jesteśmy gorsi albo mamy gorszą karmę od innych. Więc tutaj jest jakby, jakby dobra, dobra wiadomość. Należy do tego podchodzić szerzej, z takim zrozumieniem, że jest to element naszej drogi ludzkiej. Generalnie pisma wedyjskie mówią o tym, że jeśli nie ma klątwy w horoskopie, to znaczy, że osoba po raz pierwszy się wcieliła w człowieka. Weźcie sobie to mocno do serca. Wcześniej mogły to być wcielenia zwierzęce albo może, kto wie, może jeszcze jakieś inne istoty, bo wiemy, że cały wszechświat jest pełny różnych form życia. Natomiast jeśli jesteś człowiekiem takim, który ma już za sobą wiele doświadczeń, to będziesz miał klątwę w horoskopie i nie obawiaj się tego. Nie obawiaj się tego, bo to jest część tej drogi. Nie każda klątwa wynika z naszego z-, świadomego złego działania. To też jest bardzo istotne, nie? Tu też możemy sprawdzić w horoskopie, jak tak nasza klątwa wygląda. Tak jak mówię, czasami może być duża klątwa, która wcale, która wcale nie oznacza, że w poprzednim życiu zrobiliśmy coś złego, tym bardziej świadomie. Może złego to jest taki temat szeroki. Generalnie zawsze mówimy o działaniu niezgodnym z takimi fundamentalnymi prawami wszechświata, tylko inny jest rezultat karmiczny, jeśli zrobimy to celowo, świadomie, chcemy komuś na przykład zaszkodzić, wiemy, jakie będą za to konsekwencje i mimo tego robimy to, a inaczej jeśli zrobimy to z, z jakiejś niewiedzy albo no, sytuacji może być tutaj wiele. I moi drodzy, tutaj kończąc ten wstęp, chcę Wam opowiedzieć na koniec właśnie fajną historię, <laughs> bo myślałem o tych klątwach, jak ugryźć temat, żeby Was trochę oswoić z tym tematem. Nie trzeba się go bać, po pierwsze. Po drugie, może przynieść badanie klątwy, może Wam przynieść bardzo dużo rzeczy pozytywnych w życiu, bo możecie dostać rozwiązanie, możecie zrozumieć dynamikę, możecie wiedzieć, czego unikać. Możecie dostać fajną, mocną mantrę na tą klątwę. Chcę Wam powiedzieć historię kobiety, kobiety, która przyszła do Buddy. Tej kobiecie zmarło dziecko, moi drodzy, więc musicie wiedzieć, że była bardzo rozżalona, więc wylała wszystkie swoje smutki i pretensje do Stwórcy może. No i miała przede wszystkim, miała przede wszystkim takie, miała przede wszystkim, moi drodzy, taką nadzieję, że ten Budda, człowiek przebudzony, będzie jej w stanie pomóc. No i faktycznie tak się stało, ale Budda to zrobił w sprytny sposób, bo generalnie znany był ze swoich zręcznych środków, jakie stosował. I w dużym stopniu ta, ta historia, którą Wam za moment właśnie dokończę, opisuje właśnie podchodzenie do tego tematu klątw, do tematu własnego cierpienia, własnej karmy. Otóż Budda powiedział tej kobiecie, wręcz obiecał jej, że pomoże jej nawet wskrzesić to dziecko pod jednym tylko warunkiem. Otóż kobieta miała przynieść, miała wybrać się po prostu do ludzi, tak, przejść się po tam powiedzmy po jakiejś tam wiosce i przynieść ziarnko gorczycy. Natomiast warunek był jeden. Otóż to ziarnko musiało pochodzić z domu, w którym, w którym nie było śmierci. Nikt nigdy nie umarł, tak? Kobieta się ucieszyła, bo pomyślała, że jest to dla niej szansa i faktycznie wybrała się w poszukiwania. Wydawało jej się, że jest to, jest to, jest to rzecz dosyć prosta. Ale też dlatego jej się wydawało, bo była przekonana, że takie cierpienie, jakiego doznała, jest jakby czymś unikatowym, unikalnym, że tylko ona albo praktycznie no, niewielka część ludzi coś takiego doświadczyła, więc wydawało jej się, że dosyć powszechną sytuacją, tą jakby normalną będzie to, że spotka faktycznie dużo takich rodzin, gdzie nie było śmierci w domu i będzie mogła, będzie mogła wziąć to ziarnko gorczycy i, i tak dalej, nie? Oczywiście okazało się inaczej. Chodziła e, przez kilka tygodni i kilka tygodni jednocześnie trwał ten proces u niej, jakby uświadamiania sobie, że ten temat wygląda troszkę inaczej. E, po pierwsze właśnie spotkała się z informacją taką, że to nie jest nic nadzwyczajnego i tak naprawdę każda z tych osób, które napotkała, e, miała bardzo podobne doświadczenia. No i powoli, powoli dochodziło do niej to, że jest to jakby część tej drogi ludzkiej. Podobnie jest z tym tematem, moi drodzy, podchodzenia do klątw. Nie bójmy się ich, ponieważ wszyscy je mamy w horoskopie, praktycznie wszyscy, praktycznie. Ostatnio też miałem osobę, która akurat nie miała klątwy w horoskopie, ale to jest przypadek jeden na na wiele innych. No i tyle chyba tytułem wprowadzenia do tego tematu. Teraz przejdźmy sobie do mojego komputerka i pokażę Wam, jak znaleźć klątwę, chociaż tak jak mówię, będą to tylko wstępne wskazówki. No i zapraszam.
Ok, więc polecimy sobie z tematem. Ja jeszcze sobie tutaj włączę mój rysik i już Wam tłumaczę, jak do tematu podejść. Myślę, że zrobimy to na przysłowiowy żywioł i po prostu otworzymy jakiś horoskop losowy. Jesteśmy w deva kropka guru i tutaj w tym miejscu możemy sobie wybrać, w ogóle to jest duża baza horoskopów osób publicznych. <clears throat> Zróbmy jakieś losowanie, otwórzmy jakiś dowolny horoskop i poszukajmy klątwy. I tak jak mówiłem, przedstawię Wam podstawy, chociaż jest ich, od razu powiem, dosyć dużo. Dosyć dużo, więc w ogóle, żeby temat klątw móc ugryźć, należy zacząć od e, tak zwanych graha drishti, czyli poznać, czyli poznać aspekty planetarne. Czyli każda planeta będzie w, w pewnych miejscach horoskopu dawać swój wpływ. I od tego trzeba zacząć, bo to jest podstawą znalezienia klątwy w horoskopie, więc wypiszmy sobie te rzeczy i zrobię je w odniesieniu tutaj jedynie do maleficznych planet. Czyli przedstawię aspekty graha drishti, czyli aspekty graha to są takie aspekty, które ukazują <clears throat> nasze emocje. Dlatego to jest ważne w kontekście klątwy, bo inne aspekty, jak chociażby te aspekty znakowe, one nie będą tworzyć klątw, ponieważ klątwa musi się wiązać z pewną wolą, z pragnieniem, z emocjami. I wiemy, wiemy to chociażby z nauk Buddy wspomnianego, że właśnie te elementy, jak chociażby pragnienie, przywiązywanie się do czegoś, jest elementem, jest tą podstawą, bazą naszego cierpienia w tym świecie. Dlatego się skupimy na samych malefikach i wypiszemy, i wypiszemy sobie tutaj, i za chwilę to też wyjaśnię głębiej, ale może to zrobię najprościej, czyli nad daną planetą, czyli mamy tutaj Saturna. Wypiszemy, gdzie Saturn aspektuje w aspekcie Graha, czyli trzeci, siódmy i dziesiąty dla Saturna. Jeśli chodzi o Marsa, drugi malefik, to jest czwarty i oczywiście to jest jakby rzecz taka oczywista, ale też trzeba to dodać, że dom, w którym się znajduje, to, to jest jakby ten podstawowy wpływ, nie? Podstawowy wpływ właśnie planety to jest dom, w którym się znajduje, plus te aspekty. Mars to będzie Moi drodzy, czwarty i ósmy. Tutaj tylko dwa aspekty. I oczywiście siódmy, bo siódmy jest zawsze przy każdym, przy każdej z planet. Jedyna planeta, która nie rzutuje, nie rzuca aspektów, to jest Ketu i Ketu tylko ma wpływ na miejsce, w którym się znajduje. Ketu symbolicznie nie ma głowy, dlatego w naszej tradycji uważamy, że <clears throat> nie stanowi, nie tworzy innych aspektów. Rahu to będzie drugi dom, drugi, piąty, siódmy. Tutaj oczywiście Rahu ma najwięcej, bo Rahu z kolei symbolicznie ma tych głów aż dziesięć. Dlatego patrzy w wielu kierunkach i rzuca swoją energię, swoje, no nie wiem czy światło, ale właśnie na te obszary. Co nam jeszcze pozostaje? Słońce też jest malefikiem i słońce również uszkadza. Więc słońce to jest tylko siedem, siódmy dom od siebie. No i miejsce, w którym się znajduje. Więc to jest pierwszy punkt. Zatem tutaj chodzi nam o to, że tylko te planety mogą tworzyć klątwę. W sensie uszkadzać inne planety i tworzyć klątwę. Więc to był pierwszy punkt. Drugi, czyli pierwszy punkt to był, to były Graha Drishti. Natomiast drugi punkt to jest to, że klątwa jest tworzona wtedy, jeśli planeta będzie uszkodzona, czyli będzie aspektowana przez co najmniej dwa malefiki. To jest bardzo ważne. Dwa malefiki muszą wystąpić, tak, muszą mieć kontakt, dwa lub trzy lub cztery muszą mieć kontakt z daną planetą. Bez tego nie będzie klątwy. Trzeci punkt to jest to, że taka pełna klątwa musi, musi zawierać w sobie element duszy, czyli musi mieć związek z Atmakaraką. Jeśli będzie mieć związek z władcą pierwszego domu dodatkowo, nie, to będzie oznaczało, że nasze decyzje mogą prowadzić do uruchomienia tej klątwy. I dodatkowo, jeśli będzie w tym władca domu ósmego, to będzie oznaczać, że jest to karma z poprzedniego życia i generalnie, bo jest to dług karmiczny władca ósmego i będzie też jakby rujnować naszą fortunę. To są trzy podstawowe elementy. Tak naprawdę istnieją jeszcze dwie reguły, już bardziej zaawansowane, których wam tutaj nie podam, bo to też nie jest kurs astrologiczny, moi drodzy.
Ale od tego możecie zacząć. Niemniej miejcie to na uwadze, że te dwa punkty dodatkowe są na tyle istotne, że w większości przypadków, nie wiem, trzy czwarte horoskopów może się okazać, że jeśli zastosujemy te dwie reguły dodatkowe, to planeta, którą wskazaliśmy wstępnie, że mogłaby stanowić taką klątwę w naszym horoskopie, tak naprawdę, jeśli zastosujemy te metody dodatkowe, to okazuje się, że ona może zostać wykluczona z tej kategorii. Okazać się może, że jakaś inna planeta jest w owej klątwie. Ale my się skupiamy na tych podstawach. To już dużo może Wam przynieść. Może się okazać, że to jest w dużym stopniu wystarczające, więc możecie sobie to przeanalizować. Wystarczające w tym sensie, że nawet jeśli okaże się, że de facto klątwę stanowi inna planeta, to tą planetę, którą jakby wskażecie, odkryjecie, prześwietlicie, że faktycznie jest uszkodzona tak mocno, to ona tak czy siak, ona będzie uszkodzona, ona będzie dawać no, przeszkody, z tym, że nie musi być taką klasyczną klątwą. To są już właśnie pewne szczegóły, których tutaj nie będziemy dzisiaj omawiać. Poza tym może jeszcze dodam, że jeśli ktoś faktycznie to chce sprawdzić, to możecie napisać do mnie i zrobię to bez problemu dla Was, odpiszę Wam po prostu bez żadnych opłat, napiszę, jaką macie klątwę w horoskopie, po prostu napiszcie maila na mulatrikona sto osiem gmail kropka com. Napiszcie swoje dane, czyli datę, czyli data, miejscowość, godzina waszego urodzenia i odpiszę Wam na maila. Myślę, że przez tydzień, powiedzmy, um, mogę Wam zagwarantować, że na pewno, na pewno Wam odpiszę na, na każdego maila. Później nie wiem, czy to będzie możliwe, bo też nie chciałbym tutaj się deklarować, że przykładowo ktoś za rok napisze do mnie. Nie wiem, czy jeśli będę w stanie, to jak najbardziej to zrobię, ale czasami mam naprawdę za, tutaj no, nawał, nawał właśnie pracy i różnych obowiązków, ale przez ten tydzień zapraszam każdego, po prostu wystarczy napisać tego maila i napiszę Wam, jak to faktycznie wygląda. Dobra, i teraz właśnie przejdziemy sobie, więc zapiszcie sobie te aspekty planetarne, to będzie bardzo ważne, może, może nawet nie będę tego kasował, zmienię tylko kolor. I poszukajmy, też jest taka metoda, aby skupić się najpierw na największych benefikach i sprawdzić, czy one nie są czasem w klątwie. Chociaż to nie oznacza, że maleficzne planety nie mogą być w klątwie. Więc tak naprawdę temat, jak mówię, jest bardziej taki zniuansowany, ale skupmy się na tym, I sprawdźmy, jak ta sytuacja wygląda. Więc sprawdźmy tą Wenus najpierw, tak? Wenus jest w pierwszym domu. I tutaj jeszcze jeden element może uszkadzać, może stanowić klątwę. Czyli powiedzieliśmy o aspektach planetarnych, ale jest jeszcze coś takiego jak malefiki w domach dwa dwanaście od danej planety. Coś, co właśnie ma miejsce w tym horoskopie, czyli widzimy, że w domu drugim, w domu dwunastym od Wenus są malefiki, bo w domu dwunastym jest Rahu Mars, a w domu drugim też jest malefik. <clears throat> I generalnie to jest joga, która oznacza, że te planety dwa dwanaście, one mają wpływ, aspektują i też uszkadzają, mogą tworzyć klątwę. Więc to jest jakby dodatkowa jakby trudność, ale też bierzcie to pod uwagę, czyli każdą planetę musicie rozpatrzyć pod tym kątem, czy w domach dwa dwanaście nie ma czasem e, jakiegoś malefika. No więc jak widzimy, tu możemy sobie wypisać, na Wenus wobec tego aspektują Słońce, czyli uszkadza, Rahu, Mars, czyli już możemy powiedzieć, że może tu być ta klątwa. Ale, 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 żeby taka pełna klątwa wystąpiła w horoskopie, to musi być, musi brać udział w tym wszystkim również Atmakaraka. Sprawdzamy Atmakarakę teraz w tym horoskopie, gdzie się znajduje, tak? To jest tutaj to miejsce. Widzimy, że no proszę, Wenus jest Atmakaraką. Czyli ten czynnik jest obecny, Wenus jest Atmakaraką, czyli um, uszkodzenie jest na poziomie duszy, czyli jest głębokie, przechodzi z życia, moi drodzy, poprzedniego. I tak też się składa, że władca ósmego, czyli z kolei to, ten punkt tutaj, który zaznaczyliśmy, władca ósmego to jest przecież to miejsce, tak? Bo tu jest pierwszy dom, tu jest siódmy, tu jest ósmy, władca tego domu jest Wenus. Czyli jednocześnie mamy już dwa elementy tutaj spełnione i możemy powiedzieć, że faktycznie ta klątwa. Władca pierwszego w tym przypadku to jest Jowisz, tak? Jowisz, Jowisz jest w tym domu, on aspektuje, no tak, on jest oczywiście połączony z tym domem pierwszym, bo włada tym domem pierwszym, więc mamy tutaj, mamy tutaj pełną klątwę, jeśli, jeśli się skupimy na tych podstawowych zasadach i faktycznie tak może być. Może otwórzmy jeszcze jeden horoskop i spróbujemy, jeszcze wyjaśnię Wam dokładnie, jak e, sprawdzać te aspekty Graha, bo e, jakby zaczęliśmy od tego, a nie powiedzieliśmy o tym. Otwórzmy sobie jakiś inny horoskop. Niech będzie losowy horoskop Jacobs Paul.
Więc przeanalizujmy na przykład takiego Jowisza i sprawdźmy. I tak, jak widać, no nie ma tutaj w domach, w domu drugim nie ma, od, od tutaj od właśnie Jowisza nie ma żadnej z planet, czyli nie ma tego układu, który był w poprzednim horoskopie, nie ma tak zwanej Papa Kartari jogi, więc będziemy się skupiali tylko na tych aspektach Graha. Więc przypominam, że jeśli dwa malefiki będą aspektować, wtedy dwa lub więcej, wtedy będziemy mieli do czynienia z tą klątwą. No i widzimy, że Mars już uszkadza, bo Mars, jak tam wypisywaliśmy, to jest ósmy dom od siebie, więc zawsze idziemy w, tych, w tym horoskopie, idziemy oczywiście według wskazówek zegara. Może, może właśnie teraz przypomniałem sobie, że okej, zróbmy to również dla tych, bo zawsze o tym piszecie, sorry, że o tym zapomniałem, ale część z Was po prostu bazuje na tych innych, ja to rozumiem, um, na tych innych horoskopach, nie? Dobra, więc wiemy, że Mars aspektuje ósmy od siebie, więc jeden, dwa, trzy, cztery i dochodzimy tutaj, więc tu mamy Marsa, czyli jeden malefik jest już zaliczony. Sprawdzamy Słońce. Słońce tylko siódmy od siebie, czyli Słońce tutaj będzie, więc nie, nie ma takiego układu. Rahu to jest oczywiście siódmy albo dziewiąty, drugi, piąty, więc tutaj też nie ma. Więc Jowisz jest tylko aspektowany, bo Saturn z kolei trzeci, dziesiąty i tak dalej, więc też nie, nie powiemy tutaj, czyli Jowisza wyrzucamy z takiej możliwości, bo on nie ma na sobie dwóch malefików. A więc e, sprawdźmy Wenus. Może być Wenus na przykład, tak? Jest to, jest to benefik. Może być równocześnie Księżyc. Powiem Wam, że z racji tego, że Księżyc jest tutaj w upadku, może być to czynnikiem. Chociaż może nie wchodźmy tak głęboko, akurat, akurat te upadki może mm, nie są tak istotne jak planety. No dobra, może tak jak właśnie mówię, może nie otwierajmy innych wątków. Skupmy się po prostu, zbadajmy tą Wenus, na ile ona jest uszkodzona i sprawdzamy aspekty. Nie mamy kartari jogi, tak, bo w tym domu nie ma żadnej z planet, czyli tutaj ta planeta nie aspektuje, więc Słońce nie uszkadza. Rahu, piąty dom od siebie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, mamy, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rahu, Rahu uszkadza, czyli jeden malefik i szukamy jeszcze drugiego, ale drugiego nie ma, bo Saturn dziesiąty od siebie, więc to będzie to miejsce. Ketu nie aspektuje, więc Wenus też nie wchodzi. Mars z kolei czwarty, ósmy, czyli też nie ma tego układu. Szukamy dalej.
Szukamy dalej. Zatem Słońce, może klątwa Słońca. Może klątwa Słońca. W dwa dwanaście są planety, czyli wiemy, że one będą tutaj, ale to nie są malefiki, nie? Bo tutaj nie ma tych malefików. Jeszcze przypomnę, jeszcze to raz wypiszę, że te planety, które uszkadzają, to jest Saturn, Rahu, Mars, Ketu i Słońce. Dużo planet. Więc tutaj pozostaje nam sprawdzić planety. Mars aspektuje czwarty od siebie, czyli mamy Marsa, ok. I Saturn, ok, mamy Słońce, Słońce, bo Saturn jest to dziesiąty dom, czyli właśnie ten. Czyli Słoneczko jest potencjalnie uszkodzone. Sprawdzimy Atmakarakę w tym horoskopie, czyli dusza, czyli Merkury, jeśli będzie połączony, jest połączony. Ok, tu jest Atmakaraka, jest połączony, bo mamy Kartari Jogę. I władca pierwszego Wenus jeszcze by się przydał do pełnej klątwy i jest tutaj, tak? Więc wstępnie, moi drodzy, klątwa Słońca, która może przynieść nam problem na przykład z dziećmi. Może nam przynieść problem z, z wizją przyszłości, czyli projektowaniem naszej przyszłości. Dosyć, dosyć spore, spora trudność, spore, spore uszkodzenie. No i tak to wygląda. Także kończę, kończę w tym miejscu to nagranie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kontaktu, jeśli macie taką chęć i możliwość.